Panie ministrze, ja chciałam w związku z rocznicą obalenia rządu spytać o głównych aktorów wtedy i dziś. Wtedy to był dziś wicepremier Pawlak, U O P sobie czyszczę, pan premier Donald Tusk, wtedy panowie policzmy głosy, i prezydent ówczesny Lech Wałęsa, dzisiaj pałujemy Solidarność. Czy ktoś jeszcze?
No oczywiście tę listę można by, tę listę można by przedłużać. Pani zapomniała o panu premierze Mazowieckim, wówczas jednej z kluczowych postaci w Unii Demokratycznej, dzisiaj kluczowej postaci w Pałacu Prezydenckim, czy jedną z kluczowych postaci. Pani zapomniała o panu Janie Lityńskim, wówczas jednym z oskarżycieli nas w ramach tak zwanej Komisji Ciemniewskiego, która miała mnie doprowadzić do Trybunału Stanu i do sądu. Może się nie zupełnie udało, no ale nadal pan Jan Lityński dzielnie próbuje. No i zapomniała pani o Gazecie Wyborczej, która nadal trzyma tę samą linię, powtarzając te same kłamstwa o jakoby przygotowywanym przez nas zamachu stanu. Ta trwałość Gazety Wyborczej jest rzeczywiście imponująca. Ja nie chcę tutaj sugerować, że to właśnie do Gazety Wyborczej odnosi się ta analiza, którą dzisiaj zrobił pan, pan Cenckiewicz, wskazując na agenturalne źródła tamtejszej, tamtejszej, z tamtego czasu kampanii skierowanej przeciwko rządowi Jana Olszewskiego, a analiza, którą zrobił, naprawdę jest warta głębszej uwagi, bo pokazuje ona, że to nie jest tak, że spontaniczna reakcja mediów, czy spontaniczna reakcja moralnie zatroskanych dziennikarzy czy humanistów była źródłem, źródłem tej kampanii nienawiści przeciwko nam. Nie, to było przynajmniej w wielkiej części organizowane przez ludzi z komunistycznych służb. To była prowadzona bardzo precyzyjna operacja przeciwko nam, gdzie tajne służby odgrywały istotną rolę. Nie wiem, jak jest teraz. Nie dyskutuję. Być może nie, być może to już tylko jest tradycyjnie powtarzany ten sam wzorzec, a może, a może problem jest bardziej skomplikowany, może prawa, sprawa jest głębsza, nad tym warto się zastanowić. Ciągłość historyczna między zwalczaniem, między tamtejszym stanowiskiem i dzisiejszą walką Przeciwko formacji patriotycznej. Ciągłość tych ludzi, którzy wtedy mówili, że fundamentem niepodległości jest ukrycie archiwów bezpieki, i tymi, którzy dzisiaj popierają zdanie, iż Polska powinna zrezygnować z niepodległości, prawda, jest rzeczywiście istotna. Ona pokazuje, że wówczas wbrew pozorom my nie przegraliśmy. Wówczas udało nam się stworzyć zręby programu niepodległościowego, który nadal po dzień dzisiejszy organizuje olbrzymie masy społeczne, olbrzymie grupy wokół dążenia do odzyskania pełnej niepodległości. I tak jak wówczas często ludzie nie rozumieli relacji, związku między koniecznością ujawnienia archiwów, a ich codziennym bytem gospodarczym, codziennym życiem, to gdy dzisiaj a ówczesny, ówczesny członek Rady Nadzorczej Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego, pan Dariusz Rosati, już dzisiaj jako członek Platformy Obywatelskiej uzasadnia to, że kobiety polskie muszą pracować do sześćdziesiątego siódmego roku życia, to ten związek między jedną i drugą kwestią, zważywszy, że odnotowany jest on w archiwach bezpieki jako tajny współpracownik o pseudonimie Bayer, nomen omen, czyli kupiec, prawda, jest ten związek być może jaśniejszy.
Prezydent Komorowski był w tej koalicji, którą nazywamy koalicją strachu, więc no, był zwolennikiem obalenia rządu, rządu Jana Olszewskiego. Zresztą bardzo szybko po obaleniu tego rządu wszedł do rządu Hanny Suchockiej, został wiceministrem Obrony Narodowej po raz, po raz drugi. No to było, można powiedzieć, tylko dwadzieścia lat temu i aż dwadzieścia lat temu, ale no, trwałość tego pookrągłostołowego establishmentu jest tak duża, że bardzo wiele osób, które w tamtym czasie działały w polityce polskiej i, i zaangażowały się w obalenie tego rządu Jana Olszewskiego, jest czynnych również obecnie, więc nie powinno to nikogo dziwić, że wielu aktorów Nocnej Zmiany odgrywa tak ważną rolę polityczną również teraz. No, w moim przekonaniu tamte wydarzenia z nocy z czwartego na piątego czerwca miały olbrzymie znaczenie dla Polski. I myślę sobie tak jako historyk z perspektywy czasu, że to była szansa rzeczywiście pociągnięcia jakby spraw polskich bardzo, bardzo o wiele długości do przodu, że to był czas rzeczywiście słabej, słabej Rosji i wciąż silnych Stanów Zjednoczonych. I można było bardzo dużo po prostu zrobić dla bezpieczeństwa państwa polskiego. A w tej sferze symbolicznej, o którą mnie pani również pyta, też można było, jakby to powiedzieć, zrobić sto procent. To znaczy można było w tamtym czasie usunąć wszystkie pomniki sowieckie, można było nawet przebudować cmentarze żołnierzy Armii Czerwonej, które mają również charakter pomników wdzięczności.
I Rosja by nie kiwnęła palcem, nawet by na to w jakimś sensie oficjalnie przystała. Natomiast dzisiaj jakby powrót do tego typu projekcji jest niemalże niemożliwy ze względu na słabość właśnie Zachodu, słabość Stanów Zjednoczonych i niezwykłą siłę Rosji. No a poza tym trzeba, że tak powiem, mieć rząd, który ma wizję przeprowadzenia takich głębokich zmian, który sam wewnętrznie jest silny do tego, żeby i zdeterminowany, żeby takie zmiany przeprowadzić. I takim rządem rzeczywiście był Jan Olszewski, gabinet Jana Olszewskiego. No też nie był to do końca, że tak powiem, gabinet spójny, ale jednak te najważniejsze postaci tego rządu robiły wszystko, żeby tych głębokich zmian w Polsce dokonać, żeby te cugle rzeczywiście jakoś szarpnąć i sprawy polskie pchnąć do przodu. No, nie zapominajmy, że to jest czas, kiedy w Polsce stacjonują wojska sowieckie. Polska jest jedynym, jakby można powiedzieć, ostatnim krajem, z którego Armia Czerwona wyszła, bo to był dopiero dziewięćdziesiąty trzeci rok. Chlubimy się no, tym, tymi zmianami, które rozpoczęły się najwcześniej w Polsce, ale no, to też urasta do jakiegoś symbolu, że ta Armia Czerwona wyszła z Polski najpóźniej. W przypadku Lecha Wałęsy jest tak, że, że oczywiście o jego przeszłości agenturalnej wiedzą wszyscy. Wiedzą wszyscy, którzy chcą wiedzieć w Polsce i wiedzą wszyscy, którzy chcą wiedzieć na, na całym świecie. I to, że podczas pobytu w Pradze pracownicy tamtejszego odpowiednika Instytutu Pamięci Narodowej przekazali mi ten dokument, jest tylko tego potwierdzeniem. Można powiedzieć, że Wałęsa jest politykiem rozkodowanym, jeśli chodzi o przeszłość, natomiast w wielu wypadkach to jest wciąż jakby tajemnica skrywana i w tym sensie dopóki to zostanie, do, dopóki to jest skrywane, to to wciąż działa, tak? Bo to jest podstawowa zasada. Jak ujawnimy kompromitujące rzeczy, przeszłość polityków, to wtedy jakby ten, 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 ta, ta tajna sfera, prawda, ona przestaje funkcjonować, przestaje działać, przestaje być jakimś skutecznym narzędziem na przykład nacisku czy szantażu tych, tych polityków. No i teraz chodzi o to, żeby, tak powiem, te materiały wszystkie były do końca jawne, żeby historycy bez żadnych przeszkód mogli je opisywać i ujawniać.
dwadzieścia lat po upadku rządu Jana Olszewskiego, po tych kilku miesiącach rządu, który był w zasadzie no, pierwszym z dwóch rządów chcących Polski prawdziwie suwerennej i niepodległej w tym minionym dwudziestoleciu. I to po prostu oznacza, że jest cały szereg spraw, które są niezałatwione w Polsce, które już wtedy były oczywiste, było wiadomo, że są problemami do rozwiązania. Minęło dwadzieścia lat i myśmy nadal ich nie rozwiązali. Po dwudziestu latach mamy na ulicach polskich miast symbole sowieckiej okupacji i komunistycznej dominacji. Po dwudziestu latach mamy problem z No, z obroną polskiej gospodarki przed zakusami rosyjskich spółek, które wiadomo, że realizują interes polityczny rosyjskiego państwa. To nie jest wolna gra rynkowa, wolna gra gospodarcza. Zatem można powiedzieć, że, że rzeczywiście są przed nami problemy do rozwiązania, które, no, które są w pewnym sensie stałe. I tutaj chciałbym powiedzieć coś takiego, co jest może uogólnieniem pewnym, ale o niepodległość trzeba zabiegać przez cały czas. O suwerenność gospodarczą trzeba zabiegać przez cały czas. To nie są problemy, które można rozwiązać raz na zawsze i już spokojnie żyć i się nie martwić o przyszłość. Tak nie jest. Niestety, czy może szczęśliwie, naród o swoje państwo musi dbać nieustannie, a wszyscy Polacy i każdy z osobna musimy o tym codziennie myśleć.
Wskażę na element, który nie został wspomniany na, podczas tej konferencji, mianowicie na tą analogię pomiędzy atakiem na rząd Jana Olszewskiego z powodu ogłoszenia, że strategicznym celem Polski jest wejście do NATO i E W G, wówczas się, tak się Unia Europejska nazywała, ale głównie chodziło o NATO i tym, co się działo w trakcie rządu Jarosława Kaczyńskiego i prezydentury Lecha Kaczyńskiego, czyli instalacją w Polsce tarczy antyrakietowej. To były podobne zjawiska. Atak z tamtej strony był radykalny. Tutaj też opozycja ówczesna, nielegalnie zupełnie, poza wiedzą rządu, poza wiedzą prezydenta, spiskowała przeciwko Polsce, bojkotując tą umowę o, już podpisaną o, o tarczy antyrakietowej i w momencie, gdy doszli do władzy, już zniweczyli te, te, te wysiłki poprzedniego rządu i, i prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Więc ten opór był i jest, on, on, on trwa, a jednak tutaj zgadzam się z ministrem Macierewiczem, który mówi, że spadek rządu Olszewskiego jest niejako z zagrobu jest widoczny, to znaczy e, spadkobiercy zmuszeni są realizować przynajmniej niektóre elementy z jego programu, także myślę, że nawet w tym wypadku kwestia tarczy antyrakietowej też nie została zaprzepaszczona, ale to bardzo wyraźnie pokazuje układ tej trwałej analogii pomiędzy rządem Olszewskiego, rządem Kaczyńskiego, no i stałym działaniem układu, który symbolizuje rząd Donalda Tuska.